No i jak tam było na tym networkingu, Katarzyna?
Moim zdaniem super. Naprawdę ludzie, którzy przyszli, no przyszli po to, żeby nawiązać relacje, kontakty. Twoje szkolenie, no naprawdę mega wartościowe, bo nie każdy wie, gdzie się publikować, jak, na, jak kręcić i co z tym dalej robić.
A dziewczyny, super, skończyłyście naprawdę i opowiedziałyście o tym, jak odważnie wykorzystywać swoje umiejętności. To było naprawdę wspaniałe. Ja bardzo dużo też dla siebie wyciągnęłam, także dzięki.
Także słuchajcie, będziemy robić takie śniadania wspólnie z Ambitną Marką i serdecznie Was zapraszamy.
Na pewno nie jest to stracony czas, bo można wiele, wiele, wiele skorzystać, poznać ciekawych ludzi, także polecamy, zachęcamy do tego, aby obserwować fanpage nasze, bo tam będą te informacje.
A ja chciałam podziękować też miejscu, które nas przyjęło. Bardzo było pysznie, pięknie, cudnie, więc bardzo dziękujemy gościnie z Pod Jesionem w Wyszkowie.